Hejka, mejka, jestem fuxik X, a dzisiaj przejdziemy sobie do sklepu Diamond od razu, ponieważ e, kupiłam sobie V I P a, jak możecie już zauważyć. Będziemy kupować w sklepie Diamond. Mam sześć diamentów do wydania. Kupiłam Star V I P a na tydzień, ale diamentów miałam dwadzieścia, ale niestety już wydałam. Więc tutaj przejdziemy dzisiaj do tego sklepiku Diamond. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłam, są takie piękne ogrodniczki. Mi się one bardzo podobają. Bym zmieniła na kolory pastelowe. Mm. Myślę, że taki by był taki by był spoko pastelek. I taki blue pastel by mi się podobał również. Tak to wygląda. Ja to sobie zakupię od razu. I mam jeszcze dwa diamenty do wydania. Nie wiem, czy tutaj coś będzie za dwa. Ale się rozejrzę. Myślę, że bez problemu kupię animację za dwa diamenty. Tutaj mam zakupioną jedną za dwa diamenty, ale mam jeszcze kolejne dwa, więc zobaczymy, jak wygląda ta animacja. Chwila, musi się załadować. Zobaczymy przedmioty, bo nie wiem dlaczego, ale mi się te animacje strasznie wolno ładują zawsze. Mamy taki żyrandol, nawet jest spoko, ale chyba za dwa się nie opłaca. Mm, tutaj mamy tort i takie coś. W ogóle za jeden diament. Nie wiem, co to jest. Mamy taki dywan. Mamy za jeden diament motor, który się bardzo opłaca za jeden diament, więc kupię. No i został mi jeden diamencik. Więc myślę, że bez problemu również ten jeden diamencik wydamy. Tylko trzeba coś znaleźć fajnego za ten jeden diament. Hmm. Na razie nie wyjdzie jakaś super rzecz.
Nie ma nic za jeden. W ogóle za dziesięć. Tak coś. Dla mnie się nie opłaca. Myślę, że ten jeden w sumie mi zostanie, bo nie widzę tutaj tych fajnych rzeczy takich. No i w sumie ja chciałam tylko tutaj zrobić odcinek z tego sklepu Diamond, więc pa pa.